Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym poruszyć trzy bardzo ważne pytania, które mogą pomóc lepiej zrozumieć rzeczywistość tradingu. Zanim zaczniemy zagłębiać się w teorię analizy wykresu, myślę, że warto zbudować odpowiedni też mindset do tradingu i tej dziedziny, no bo bez którego nie masz tu czego szukać po prostu. Zacznijmy od rzeczy najważniejszych. Żaden tutorial, żaden materiał nie poprawi twoich traderskich umiejętności i nie nauczy cię tradować. No bo niezależnie od tego, jak bardzo byś się nie uczył, ile byś nie wiedział, ile filmów czy książek o tradingu nie przerobił, to wszystko może być tylko jako wskazówka, na czym warto pracować. Tak czy inaczej, każdy rozwój jako tradera odbywa się poprzez aktywne uczestnictwo w rynku i pracę nad sobą. No bo dam ci przykład. Gdyby najlepszy trader z Wall Street napisał ci prywatną wiadomość i wysłał swoją strategię, którą wypracowywał latami, mając ją absolutnie nie osiągniesz nawet podobnych rezultatów. No, dosyć karmienia się tonami kontentu bez działania. Bez wątpienia tak, musisz się uczyć, słuchać, dowiadywać, ale w tym samym czasie musisz praktykować, otwierać wykres po prostu, tak, szukać sytuacji, aktywnie uczestniczyć w sesjach live tradingowych. I to nie tylko na papierze, bo to są zupełnie inne mentalne odczucia. No dobra, aby lepiej zrozumieć, co mam na myśli, to wyobraź sobie teraz, że Lewandowski opisuje ci i pokazuje, jak grał w piłkę. Jak zachowuje się na boisku, jak myśli. No, załóżmy, że nauczyłeś się tej wiedzy na pamięć po prostu. Ale wcześniej nie wyszedłeś na boisko i nie grałeś. Teraz, kiedy wydaje ci się, że wiesz wszystko o tym, jak grać i strzelać gole, wychodzisz pierwszy raz na murawę. No i jaki będzie twój wynik? Będziesz grał jako Lewandowski? Nie? A jak wtedy? Trochę gorzej, tak? Ale prawie tak samo raczej. Też nie. Hmm. A dlaczego? No przecież pokazał ci całą swoją strategię, czyli całą swoją wiedzę. Dziwnie, prawda? No bo myślę, że teraz rozumiesz, o co mi chodzi. Jak w każdej dziedzinie, i w tradingu szczególnie, nie istnieje złoty graal. Nie istnieje żaden sekret, który poznawszy stanie się od razu skutecznym traderem. Możesz mi powiedzieć, no tak, to wszystko jest oczywiste. Ale, ale głęboko w podświadomości wciąż jesteś w poszukiwaniu jakiegoś objawienia, że ktoś ci coś powie, jeszcze tylko trochę i zaczniesz zarabiać dziesiątki tysięcy. Więc od razu warto zrozumieć. Nie było, nie ma i nigdy nie będzie takiego sekretu czy tajemnej wiedzy, która natychmiast zrobi z ciebie dobrego tradera czy, czy kogokolwiek innego po prostu, tak? No, wychodząc z tego, idziemy do kolejnego.
Żaden system handlowy nie będzie działać, jeśli trader nie rozumie jego logiki i nie zaadaptuje go przez pryzmat własnego doświadczenia. Każda strategia handlowa, która przetrwała i do dziś istnieje w przestrzeni informacyjnej, czy to w książkach, czy innych materiałach, działa. No tak, działa, naprawdę. Wszystkie strategie działają. No, od tego pojawia się zasadne pytanie, jeśli wszystkie strategie działają, dlaczego w tradingu zarabia tylko od pięciu do dziesięciu procent ludzi, którzy przychodzą na rynek? No, powodu może być, szczerze mówiąc, mnóstwo, ale najczęściej ludzie nie rozumieją, na czym polega przewaga ich systemu nad rynkiem i w konsekwencji czego nie, no nie potrafią ją rozpoznać, po prostu i odpowiednio zastosować. Następną największą i chyba najtrudniejszą rzeczą jest mentalna struktura. Każda ze strategii wymaga adaptacji. Każda strategia może działać, ale nie każda będzie pasować do twojego psychotypu. Jeśli jesteś osobą niecierpliwą, choć wszyscy mogą temu zaprzeczyć, ale gdy nadejdzie moment, że trzeba siedzieć na rękach po prostu przez kilka tygodni, czekając na potrzebne zmiany do, do otwarcia twojej pozycji, no to tylko mniejszość potrafi spokojnie to przeczekać i zamiast tego, żeby ulegać pokusie zrobienia czegoś tu i teraz. Jeśli więc nie jesteś zbyt cierpliwy i wybierzesz sobie strategię opartą na swing tradingu, jeszcze tak powiem, że krótko mówiąc jest day trading, czyli pozycje są otwierane i zamykane w ciągu minut czy godzin i w ciągu dnia. Jeszcze jest swing trading, gdzie pozycja może trwać od kilku godzin do kilka tygodni. No, czas oczekiwania w, stra- w strategii swing będzie dłuższy i nie będzie pasować do twojego psychotypu i to będzie absolutnie normalnie. Więc strategie działają, ale brak odpowiednich umiejętności technicznych, dyscypliny, struktury mentalnej nie pozwalał strategii się ujawnić po prostu i dać ci jakiekolwiek wyniki. Wszystko wygląda boleśnie prosto, ale jeśli jeszcze nie zacząłeś, przekonasz się, że ludzka natura mocno opiera się jasnym instrukcjom, szczególnie kiedy wymagają czasu, jednocześnie kuszą cię pokusami. To bardzo głęboki temat, w który na pewno się zagłębimy w kolejnych materiałach. No i trzecia rzecz, którą chciałbym dziś poruszyć, to jest to media. To media i dzisiejsza infoprzestrzeń. No, obecnie jest przy, po prostu przesycona i znalezienie czegoś naprawdę wartościowego jest niezwykle trudne. No po prostu oczy mi wychodzą z orbit, gdzie widzę, gdy widzę te reklamy na Instagramie od tak zwanych mistrzów, którzy z tradingiem mają wspólnego trochę więcej niż moja babcia. Naprawdę. Jeśli masz choć minimalne jakieś pojęcie o tradingu, takich ludzi widać od razu. Ich sformułowania, twierdzenia, sposób przedstawiania się od razu zdradzają, że jedynie z czego mogli zarobić to z dziecka, które chciało szybkich pieniędzy, albo z ludzi, którym niestety brakuje krytycznego myślenia. No ale na pewno nie z tradingu. Myślę, że jeśli interesujesz się tematyką tradingu, natknąłeś się na jakąś reklamę z jakimś starszym gościem, który totalnie absurdalnymi stwierdzenia, stwierdzeniami próbuje coś sprzedać, nie mając pojęcia, o czym mówi. No, przynajmniej taki wniosek nasuwa się po tym, co tam można usłyszeć. No, oczywiście mamy wolny rynek, tak? Każdy ma prawo sprzedawać i zarabiać jak chce. No, ale jakoś nie ma do takich ludzi szacunku, naprawdę. Bo przynoszą więcej szkody niż jakiejkolwiek wartości w tej branży i tym ludziom. Dlatego bardzo ważne, nie ufaj na słowo. Naucz się rozpoznawać ludzi, którzy przyszli tu tylko zarobić na innych, a nie dlatego, że lubią trading lub mają jakieś wyniki i chcą się nimi podzielić po prostu. Jeśli chcesz się od nich nauczyć, tak, no, lub wierzysz, że coś ci to da, to jest twoje prawo. Ale, no, ale na jakiś stabilny wynik bym nie liczył, naprawdę. No dobra, obserwując wielu twórców w mediach tradingowych, mógłbym wyróżnić jedną po prostu osobę, tylko jedną, szczerze mówiąc, przynajmniej, przynajmniej w tej chwili, którą naprawdę podchodzi do tradingu realistycznie i profesjonalnie. To jest Xpray. Myślę, że natknąłeś się na niego na YouTubie. No, to jest bardzo też dobry kanał, na którym można się dużo nauczyć i przedstawia swoją strategię. Dobra, więc tutaj podałem Ci tylko kilka kluczowych punktów i krótko ją opisałem, aby Cię ukierunkować, tak? Co i jak, co jest ważne do zrozumienia dla tradera na początku drogi albo dla osoby, która po prostu zainteresowała się tradingiem i chce coś zrozumieć, czy to w ogóle jest też dla niej. Dlatego życzę Ci tylko profitów, jeśli już zajmujesz się tradingiem albo znalezienia właściwego podejścia, żeby go opanować. I podkreślam to słowo, bo trading to nie jest informacja, którą można po prostu wykuć, to umiejętność, którą trzeba wypracować. Zasubskrybuj kanał, zostaw lajka, jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy. Jeśli masz coś do powiedzenia albo masz pytanie, śmiało napisz w komentarzu. Zachęcam też do śledzenia naszego Instagrama i Telegrama, gdzie publikuję wiele ciekawych materiałów niezależnych od kanału YouTube. Do następnego filmu.